Cześć kochani, cześć, witajcie. Pewnie dziś będzie mniej radośnie niż zwykle, bo faktycznie to taki czarny dzień polskich mediów. I nie tylko dlatego, że w polskich mediach jest czarno, bo kiedy włączycie swoje ulubione, wolne media, czyli portale internetowe, telewizje, stacje radiowe, to zobaczycie, że zamiast waszych ulubionych programów pojawia się napis, że to jest protest. Protestujemy dziś przeciwko nowemu podatkowi, który nakłada rząd. Rząd idący drogą węgierską nakłada podatek uderzający w wolne media, bardzo osłabione po kowidzie, w krajowe, w ogólnokrajowe, centralne, wolne media, prywatne media, ale też w media regionalne, które mogłyby stanowić konkurencję dla mediów przejętych ostatnio przez PiS, a ściślej rzecz biorąc przez PKN Orlen, które staną się za moment tubą propagandową rządu. Te wolne media w Polsce już ledwie zipią i naprawdę mamy się bardzo źle, nie tylko z powodu cenzury, która istnieje, jeśli nie jest wyrażana bezpośrednio, ponieważ ministrowie, posłowie rządu PiS nie mogą nam zabronić powiedzieć, co mamy pisać, czego mamy nie pisać, to jest wyrażana bardzo dotkliwie pośrednio poprzez zabieranie reklam spółek Skarbu Państwa, poprzez nękanie pozwami sądowymi, poprzez zastraszanie dziennikarzy w reżimowych mediach, dziennikarzy wolnych mediów w reżimowych mediach. Każdy dziennikarz, łącznie ze mną, który naraził się czymś PiS-owi, wie, że może być i był, i jest zniesławiony w TVP, w innych reżimowych mediach, może być opluty, może być poniżony. No, może być też próba jakiegoś wydrwienia jego samego, jego rodziny, jakiejś jego słabości, ponieważ państwo ma dostęp teraz do wszelkich danych wrażliwych o człowieku, więc różne próby mogą się zdarzać i zdarzają się czasami. Uderzenie finansowe to już jest ostatnie takie uderzenie, najmocniejsze, po którym moim zdaniem już prawie nie będzie wolnych mediów, a z czasem nie będzie ich w ogóle. Rząd idzie drogą węgierską, to jest oczywiste. Na Węgrzech są już tylko państwowe media, prywatne media zostały wykończone nie przez cenzurę wprost, zabraniamy wam pisać źle o Orbanie na przykład, tylko sposobami finansowymi, na których rząd PiS się wzoruje. Jak będzie wyglądać świat bez wolnych mediów? Prosiliście zresztą, żebym nagrała ten felieton, bo szczerze mówiąc czuję się dziś tak kiepsko, że chyba bym sama z siebie go nie nagrała. No ale prosiliście, żebym nagrała, pisaliście, dobrze, no to nagrywam. Choć nie wiem, czy mogę wam powiedzieć coś, czego jeszcze nie wiecie, prawdopodobnie nie. Jak będzie wyglądał świat bez wolnych mediów? No tak jak dziś. Będą czarne ekrany, jedyną telewizją, która będzie nagrywała w kolorze, będzie TVP Info, która nie jest żadną telewizją, tylko jest gadzinówką, jest tubą propagandową partii. To jest telewizja partyjna PiSu w tej chwili.
To jest coś więcej niż telewizja partyjna, bo ona nie tylko wychwala partię, nie tylko kłamie, manipuluje, ale szczuje, ale sieje nienawiść, ale wprost, otwarcie, ze złą intencją, z podłą intencją kłamie i niszczy ludzi, a przynajmniej próbuje. A wracając do tego, jak będzie wyglądał świat bez mediów. No właśnie tak będzie wyglądał. Nie dowiecie się niczego prawdziwego. Nie będziecie już wiedzieć, jak wygląda świat. Przede wszystkim nie będziecie wiedzieć, a taki jest główny cel istnienia wolnych mediów, co wyprawiają politycy, zwłaszcza obozu rządzącego, którzy mają wpływ na decyzje dotyczące bezpośrednio waszego życia w każdym jego wymiarze. Nie dowiecie się, ponieważ nie będzie miał wam kto powiedzieć. Nie będzie już wolnych dziennikarzy. Nie wiem, co z internetem, ale znając PiS, to myślę, że będzie marsz drogą chińską, czyli blokowanie różnych haseł w wyszukiwarkach i cenzura mediów społecznościowych. Zresztą odpowiednie projekty już są dotyczące cenzury mediów społecznościowych. Zbigniew Ziobro też już złożył projekt o wolności słowa. Oczywiście jest to projekt o zniewoleniu słowa i o zabraniu nam wolności słowa, ponieważ PiS podąża drogą Orwella. Nie będę się powtarzać i mówić, żebyście przeczytali rok 1984. Nie ma to zresztą chyba wielkiego sensu. Powiem Wam tylko, że u Orwella jest tak, prorocze to były książki, widać, jak teraz robi PiS, że słowa są używane w ich odwrotnym znaczeniu, czyli jak władza, w tym wypadku Ziobro, że mówi, że będzie ustawa o wolności słowa, to wiadomo, że będzie ustawa o zabraniu nam wolności słowa. Jak PiS mówi o Nowym Ładzie, nawiązując zresztą bezpośrednio moim zdaniem do przemówień Hitlera gdzieś podprogowo, który też miał przemówienia o nowym porządku i program nowego porządku, tutaj mamy nowy ład. Zresztą to ciekawe, bo dygresja, ale sprawdziłam sobie wczoraj w słowniku synonimów i słowo ład oznacza też podporządkowanie, posłuszeństwo, reżim. Więc program PiSu Nowy Ład jest tak, jest posłuszeństwem i nowym reżimem. I teraz już będziecie się dowiadywali, wracając do tego, o czym chciałam powiedzieć, jak będzie wyglądał świat bez mediów. I teraz już będziecie się dowiadywali tylko tego, czego PiS chce, żebyście się dowiedzieli. Nie dowiecie się o przekrętach, nie będzie już tekstów takich jak o aferze respiratorowej, od handlarza bronią, kupno respiratorów, o interesach rodzinnych polityka obozu rządzącego, na przykład premiera Morawieckiego, o nadużyciach Tadeusza Rydzyka, satelity i sprzymierzeńca tej totalitarnej moim zdaniem, nie autorytarnej. Ja zawsze jak pisałam w felietonach słowo totalitarny, to mnie poprawiano, że powinnam pisać autorytarny, żeby nie straszyć ludzi, ale ja od dawna uważam, że to jest totalitaryzm. Oczywiście to jest pewien krok na drodze do totalitaryzmu, bo totalitaryzm nie dzieje się z poniedziałku na wtorek, gdzieś tu jest skala, że tu się zaczyna, a tu jest pełen totalitaryzm, no to my oczywiście jesteśmy gdzieś na tej drodze, maszerujemy.
Ale tak, uważam, że to jest totalitaryzm. No nie ma już praw obywatelskich, nie ma już właściwie wolności słowa. Resztki wolnych mediów walczą o resztki wolności słowa. Tak to teraz wygląda. Nas, czyli wolnych mediów, wolnych dziennikarzy, jest już naprawdę niewielu. Na co dzień się o tym nie mówi, ale dziennikarze są strasznie zastraszeni w redakcjach. No mają te kredyty cholerne, słynne, no mają. Mają rodziny, mają różne sytuacje finansowe, najczęściej nie najlepsze. No i są zastraszeni po prostu. Zdziwilibyście się, co się dzieje, jaka atmosfera panuje w wielu redakcjach. Chociaż no, jest też atmosfera walki, wszyscy walczą, ale no nie wygląda to dobrze. I teraz jak PiS zamknie, domknie właściwie ten system, to koło się zamknie, to tak będzie wyglądał świat na czarno. Będzie oczywiście drugi obieg, ale teraz jest jeszcze gorzej. Teraz będzie jeszcze gorzej niż było w PRL-u. Dlaczego mówię, że gorzej? Bo w PRL-u nie było czegoś, co jest teraz. Totalnej, powszechnej inwigilacji. Władza ma teraz dostęp do chipów. Śmieję się zawsze, jak antyszczepionkowcy mówią, że oni się nie zaszczepią, bo Bill Gates czy ktoś tam ich zaczipuje. My już jesteśmy zaczipowani. Każdy z nas już ma chipa, telefon komórkowy. Rząd PiS ma możliwości, których rządy w PRL-u nie miały kolejne. Śledzić każdy wasz ruch i będą to robić. Poruszanie się w czasie rzeczywistym. Będą wiedzieć, z kim macie kontakty. No oczywiście można zostawiać te komórki, ale to jest nie do przewalczenia po prostu. Są kamery uliczne. Ruch każdego człowieka jest praktycznie w 100% namierzalny. Jeśli tylko rząd zechce, to będzie wiedział w 5 minut, z kim się najczęściej kontaktujecie, z kim sypiacie, z kim jesteście w związku, z kim się przyjaźnicie, z kim się widujecie, z kim coś knujecie nawet politycznie. To są niewyobrażalne możliwości, których w dawnych totalitaryzmach nie było, więc będzie gorzej, moim zdaniem, będzie gorzej. To, co mnie też zasmuciło i sprawia, że mam dziś nie najlepszy nastrój, no to nie martwcie się, oczywiście będzie dobrze i podniosę się z tego nastroju jak zawsze, ale dziś naprawdę jest taki czarny dzień dla polskich mediów, ale też dla Polski przede wszystkim. To, co mnie naprawdę zasmuciło, to podnoszące się głosy w internecie i nie tylko. Ja tego zupełnie nie rozumiem. To jest właśnie coś, co mnie w Polakach jednak zadziwia, nawet po tej tak zwanej liberalnej stronie. To jest niebywałe i słuchajcie, zupełnie niesamowite, że nawet w takim dniu, w tym jednym, jedynym dniu protestu mediów, gdzie wszyscy wiemy, cytując Kisiela, w jakiej dupie siedzimy. Bo siedzimy w tej dupie razem i wiedząc to, jak jest źle, nawet teraz znajdują się ludzie, którzy piszą coś w stylu, powtarzam, po tej liberalnej tak zwanej stronie, ludzie, którzy wiedzą, jakie złe rzeczy PiS robi Polsce, wiedzą, że to jest złe, których szanuję, cenię niekiedy i oni piszą: Niebywałe zupełnie. Nie będę płakać nad mediami, taki jest wydźwięk tego, co piszą, bo te media sobie zapracowały na to, co się dzieje. Bo te media zapraszały do programów telewizyjnych skaczących sobie do oczu polityków, bo niepotrzebnie transmitowały konferencje prasowe pisowców, którzy nie pozwalali zadawać sobie pytań. Bo. Psychologowie nazywają to grą w aboty. Aboty. Opozycja gra w aboty ciągle, tak? Zjednoczylibyśmy się, ale aboty coś tam, aboty coś tam innego. To jest żałosne, to jest dziecinne. Nawet, słuchajcie, nawet mi się w tej chwili nie chce tego komentować. To nie jest czas na takie zagrywki. A jednak znalazł się ktoś, kto nawet w dniu protestu mediów, kto wydaje by się, mnóstwo takich ludzi, którzy wydaje się powinni rozumieć, że nie ma wolności bez wolnych mediów. Nie ma wolności bez wolnych mediów. Jeszcze raz dla efektu. Nie ma wolności bez wolnych mediów. Nie ma, nie istnieje, nie będzie. Będzie totalitaryzm. I ludzie, którzy wydawałoby się, powinni to wiedzieć, jacyś w miarę wydawałoby się znowu, i to wydawałoby się, bo nie są, mądrzy obserwatorzy sceny politycznej, w tym jednym, jedynym dniu protestu mediów na wypominki im się wzięło. Jasne. Ja też pisałam analizy, ja też mówiłam, że jest czas na debatę o stanie polskich mediów. Ja też mam im wiele do zarzucenia. Też napisałam wiele felietonów i nagrałam tu nawet na YouTubie o tym, że no tak, no, że ta formuła polskich mediów powinna się zmienić, że dziennikarze bywają leniwi, że idą na łatwiznę, że misja dziennikarska to dużo, dużo więcej niż pokazywanie dwóch kłócących się stron. Jest faktycznie tak, że jak jedna strona mówi, że za oknem pada śnieg, a druga mówi, że jest słońce, to rolą dziennikarza nie jest oddawanie głosu jednym i drugim, tylko jest wyjrzenie za okno i sprawdzenie, jaka jest pogoda i poinformowanie o tym widzów oczywiście. Ale dziś nie jest na to dzień. Są też wspaniali dziennikarze, jest ich mnóstwo, są wspaniałe redakcje, wszystkie, z którymi współpracuję tak naprawdę, redakcja Onetu, redakcja Radia Nowy Świat, redakcja Na Temat, Bracia Sekielscy, Newsweek.pl. Jest mnóstwo ludzi, którzy już, i też dziennikarze, Towarzystwo Dziennikarskie ich podliczyło, to jest w tej chwili to już jest ponad 1000 osób, którzy po prostu stracili pracę z powodu tego, że chcieli i pełnili rzetelnie swoją służbę, bo to jest służba, bycie dziennikarzem, to jest służba, zawsze tak uważałam. I to nie jest naprawdę dzień, ten dzień protestu mediów i tego, kiedy mamy dość wstrząsający obraz w kraju, że nie można posłuchać żadnego wolnego medium i można sobie wyobrazić, jak będzie wyglądał świat bez tych mediów, to naprawdę ten jeden, jedyny dzień to nie jest dzień, żeby wypominać mediom ich błędy. Błędy były, są i zawsze będą. No, nigdy nie ma ideałów w krajach, które uważamy za idealne. Wielu ludzi za idealne uważa Amerykę, no też nie jest idealnie. I dość takie niesmaczne, żenujące, przygnębiające, a w moim przypadku sprawiające, że ręce mi opadają, czasami myślę, że bezpowrotnie, chociaż to oczywiście nigdy tak nie jest, jest ta małostkowość ludzka, ta głupota, ten brak solidarności i jedności. Dla mnie nie do pomyślenia, bo dla mnie jest akurat oczywiste, że jest czas na wszystko, jest czas na to, żeby dyskutować o kondycji polskich mediów i jest czas na to, żeby zaprotestować solidarnie i zrozumieć, że wypominki nie zawsze i wszędzie mają swoje miejsce. Czasami są po prostu głupie, małostkowe i dewastujące, tak jak w tym wypadku. No dobrze, prawdopodobnie nie spełniłam waszych oczekiwań. Myślę, że chcieliście, prosząc mnie o to dość licznie, żebym nagrała felieton ku pokrzepieniu serc. No nie mogę szczerze wam pokrzepić serc, bo moje na razie też nie jest pokrzepione, co nie oznacza, że jutro nie wstanę w lepszym nastroju i z pozytywną zgoła refleksją, którą się z wami podzielę. Może tak być, albo za jakiś czas, ale na razie uważam, że nie jest dobrze, o czym Wam zresztą mówię konsekwentnie od jakiegoś czasu. Walczymy oczywiście do końca, ale jeżeli się nic nie zmieni, to słabo to widzę. No póki co rozkoszujcie się, mówię to trochę sarkastycznie, również do tych ludzi, którzy wiem, że obejrzą ten felieton, a którzy właśnie dziś nie okazali się solidarni, głupio, małostkowo, wypominając jakieś niedociągnięcia w mediach. To nie jest na to moment. Rozkoszujcie się tą chwilą bez wolnych mediów. Tak będzie wyglądał wasz świat, a wy będziecie siedzieć w ciemnościach i rozpamiętywać, jak straszny był ten TVN24, bo zapraszał kłócących się ludzi. I będziecie mieli dużo czasu, żeby się zastanowić, czy świat jest jednak lepszy z tymi wolnymi mediami, nawet popełniającymi błędy, niż z telewizją pisowską na każdym kroku. Co nas wszystkich odmóżdży, nawet tych najmądrzejszych, co nas wszystkich zdołuje, co nas wszystkich pozbawi praw obywatelskich i praw człowieka, co nas wszystkich pozbawi wolności, czyli jak dla mnie oddychania, bo wolność to jest dla mnie oddychanie. Do usłyszenia.